Drogie dzieci, na dzisiejszych zajęciach z kodowania. Dziś chciałabym Wam polecić książkę autorstwa pani Weroniki Adamskiej To lubię kodowania. Ćwiczenia matematyczne dla uczniów klasy jeden trzy. To połączenie przyjemnego z pożytecznym, atrakcyjnego dla dziecka kodowania z konieczną nauką matematyki. Wydawnictwa Aksjomat. Książka polecana jest dla dzieci w przedziale wiekowym od siedmiu do dwunastu lat. Jest w niej bardzo wiele ciekawych zadań. Zapraszam Was, abyście ze mną wykonali jedno z nich. Wyznacz drogę dżownicy do liścia przez pola z kolejnymi wielokrotnościami liczby trzy. Licz od trzech do trzydziestu. trzy, sześć, dziewięć, kolejna wielokrotność dwanaście, kolejna piętnaście, kolejna osiemnaście, co trzy. Kolejna dwadzieścia jeden, kolejna dwadzieścia cztery, kolejna dwadzieścia siedem i ostatnia wielokrotność trzydzieści. I w ten sposób dżownica dotarła do celu. Kolejne zadanie. Wyznacz drogę motyla do kwiatów przez pola z kolejnymi wielokrotnościami liczby pięć. Licz od pięciu do pięćdziesięciu. I zaczynamy. pięć, malujemy. Później wielokrotność dziesięć. Wielokrotność liczby dziesięć, piętnaście. Wielokrotność liczby piętnaście, dwadzieścia. Później mamy dwadzieścia pięć, trzydzieści, wielokrotność trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, wielokrotność czterdzieści, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt. I w ten sposób wyznaczyliśmy motylowi drogę do kwiatka. Serdecznie dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zachęcam Was do poznania, do zapoznania się z tą pozycją książkową. Za tydzień na, zapraszam na kolejne zajęcia z kodowania.